Siema, z tej strony Ksnolix i witam was w sto piątym odcinku z LEGO Star Wars Saga Skywalkerów. I tak w sumie nie wiem, od czego dzisiaj możemy sobie zacząć, może tam pójdziemy, bo tam mi się podświetla jakiś kyberklocek, więc idziemy i spróbujemy go sobie zdobyć. Widzę, że tu jest przyciski, a w poprawnej kolejności muszą być wciśnięte może? O to chodzi? Nie. Tak. Może ten? Tak. I może ten? Tak? Dobra. I dzięki temu zdobyliśmy sobie od razu pierwszy kyberklocek, misja ukończona, Kram na Krajt. Okej, wychodzimy sobie stąd. I teraz tak, teraz tak, co możemy sobie jeszcze zrobić? Tam może pójdziemy sobie po jakąś misję, albo tutaj, o, po jakiś kyberklocek. Dobra, tu coś powinno być, z tego co widzę. Teraz w lewo, gdzieś tu mogę iść? Mogę iść w lewo, no więc tu powinien być kyberklocek. Tu mogę wszystko niszczyć? Niestety nie. Dobra, jak będę mógł go zdobyć? Pomyślmy, może jakąś Rey? He, no zobacz tu. Dobra. Ehm, no, spójrzmy na to. I tak naprawdę nie widzę żadnego jakiegoś pomysłu, poczekaj. Dobra, najpierw wejdźmy sobie do tej lokacji. No, najpierw sobie wejdźmy tutaj. Dobra, i tu mamy jeden kyberklocek, to czemu tyle ich jest? A, bo to są punkciki. Dobra, to weźmy sobie ciebie, na przykład Komandor Cody.
Gotów na kolejną misję.
Okej, i weź zniszczcie wszystkie, cyk, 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 cyk. dziesięć już mamy z głowy, tam widzę jedenasty od razu. Chodź, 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 kryształku. jedenasty i tu jest dwunasty. Dobra, i zdobyliśmy kyberklocek, misja ukończono.
O, to na pewno pomoże mi się trochę wyróżnić.
Kruszenie kryształów, spoko. Wychodzimy sobie stąd już. I dalej musimy pomyśleć, jak zdobyć ten kyberklocek tu. Może on mi coś powie?
Udało ci się zdjąć z góry to błyszczące coś? Nie wiem, kto to tam zostawił, bo wygodne miejsce to to nie jest.
No nie jest. Przydałoby się to zdobyć, co nie? E, a może ten ziomek nam coś powie? Tylko potrzebujemy... O, Obi-Wan ten rozumie, okej. Zagadajmy. Jeśli uniosli mnie i rzucali mną jak jakąś piłką. Paskudne, ne... Okej. Rzucali mną. Bez kitu ja mogę przecież podnieść go i rzucić. Czyli zamieńmy się w na przykład B B osiem. Teraz go podnieśmy. I dajmy go sobie tu. No, podejdź tu, mogę ci dać? No, tak niewiele brakuje. Trzeba podejść bliżej. Może teraz? O, jest, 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 dobra. Tak sięgnę. Zamieńmy się i mamy kyberklocek. Misja ukończona. Bez strachu na dachu. Okej. Ciekawa nazwa misji. I teraz, nie wiem, może zacząłbym sobie jakąś właśnie misję. Tak, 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 tak. Tą tutaj misję zagadajmy sobie do tej typiarki. Chodź tu.
Au? Jakimś wilkołakiem jesteś?
Och, przepraszam, co za wstyd.
<laughs> No trochę wstyd.
Próbowałam tylko naśladować zew wulpteksów. To te stworzenia o błyszczącej sierści, które wyprowadziły nas z jaskiń.
Wulpteksów.
Przepiękne zwierzęta. Od tamtego czasu nie widziałam ani jednego, a moje próby wywabienia ich spełzają na niczym.
Tak, i muszę ci je zdobyć?
Mam nadzieję, że nic im nie jest. Udzielisz mi pomocy w poszukiwaniu.
Tak, udzielę ci w pomocy w poszukiwaniach.
Dziękuję. Muszą istnieć jakieś wskazówki co do tego, dokąd poszły wulpteksy, których nie dostrzegam.
Tak, no muszą, dobra. To jest takie coś, spoko.
Sprawdź, co znajdziesz. Ja tu zostanę i e, popracuję nad tym zewem.
Tak, popracujesz nad zewem, au, au. Wybawienie Vulptexa. Okej, jednego tylko? Niech będzie. Zagrajmy, czekaj, wróćmy sobie do jakiegoś, jakiejś postaci. Ja chcę na przykład sobie zagrać, to jest Han Solo. O, Han Solo w przybraniu, może być.
Wchodzę w to. Jaki jest plan?
Dobra, i gdzie muszę iść? W tą stronę gdzieś się udać. Dobra, i tu muszę wszystko przeszukać, aby znaleźć jakiegoś tam Vulptexa. O, tu jest jakiś ziomek, coś mi powie, dobra.
Jeśli szukasz wulpteksów, lepiej cały czas patrz pod nogi. Te ich maleńkie stópki nie są aż tak maleńkie, żeby nie zostawiać śladów.
Pod nogi. Ślady mamy szukać, tak? Dobra, szukamy gdzieś śladów w takim razie. O, tu jest kolejny ziomek do pogadania.
Wulpteksy? Nie widziałem żadnych, ale słowo daję, że jakiś odgłos dochodził. O, stamtąd.
Stamtąd, dobra.
Ale głowy nie daję. Ciężko coś usłyszeć przez to koszmarne wycie Daisy. Naprawdę.
Daisy, to są te dźwięki chyba wiert. Może. Dobra, tu jest jakiś ziomek.
Chciałbym móc ci powiedzieć, dokąd poszły wulpteksy, ale nie mam pojęcia.
Ale...
Za to powiem, że byłyby fajnymi maskotkami bazy.
<laughs> Fajne maskotki bazy.
Powinienem uszyć kostium wulpteksa i tańczyć na odprawach dla podniesienia morale.
Jak chcesz.
Nie, Gregory, generał zabroniła po ostatnim.
<laughs> Okej, to jest ziomek, który nie wiem, ma jakieś dziwne fetysze chyba. A, nie tutaj. A to jest kyberklocek do zdobycia, więc co, możemy go sobie zdobyć od razu. Tu musimy wszystkie kliknąć po prostu. O nie, to jest sporo roboty z tym. Dobra, dobra, dobra. To bierzemy sobie na przykład ciebie, czyli Anakina Skywalkera z ciemnej strony. I mogę te kryształy tu kłaść? Oczywiście, że mogę. No i nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Dobra, ciebie też posta... Oj, <laughs> za mocno się ten zagalopowałem. Dobra, ten jest najważniejszy, że tu. Dobra, ciebie też tu dajmy. Będziesz tu stał? Stoisz, dobra. Potem dajmy ciebie na przykład na ten wyższy, bo tu coś jest, tak? Dobrze widzę, dobrze widzę. Okej, no jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Zostawiamy ciebie na tym. Teraz... No jesteś tam czy nie? Ej, no przecież ja go tu zanosiłem na to. Czemu go tu nie ma? Eee...
Bez sensu. Bez sensu. Dobra. Dajmy sobie ten, dajmy go sobie tutaj. Chodź tu. Czy jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze... No sięgniesz go? Nie sięgnę go. Ajajajaj. Dobra, dajmy go sobie tu, jak mówiłem. No, chodź, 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 dobra. I został mi chyba tylko jeszcze ten jeden, dobra. Dobra, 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 wskoczmy sobie na to. I kliknijmy ten oto przycisk. I powinniśmy zrobić całą misję, tak? Tak, dokładnie, zbieramy sobie dzięki temu kyberklocek. Misja ukończona pod presją. Nie wiem, co to była za presja, ale no spoko, niech będzie, niech będzie, niech będzie. Wychodzimy sobie stąd. I te vorteksy, czy tam inne stwory w takim razie powinny być gdzieś tam. Tak bym obstawiał, to weźmy sobie może, może leję. I tą leją skoczmy tu. Tutaj. I tu. Dobra. Nie, tu, tu ciebie nie ma stworku żadny. Okej, wracamy w takim razie tutaj. O, słyszę coś, słyszę coś tutaj. O, jest, jest stworek, dobra. Użyj sztuczek umysłowych, a nie, najpierw pogadaj. Ciche piszczenie, okej. Wracamy do Obi-Wana. O nie, jest ta typiarka, dobra, to może już koniec będzie misji? Jeszcze nie raczej. Pewnie muszę użyć sztuczek umysłowych.
Masz Vulptexa!
Tak.
Pewnie tam w środku utknął. I może nie jest tam sam.
Może nie jestem sam, no nie wiem, zobaczymy zaraz.
Możemy coś zrobić, żeby go wydostać? Gdybyśmy tylko coś widzieli z drugiej strony.
Możemy, możemy.
W międzyczasie będę próbowała go wywabić swoim wyciem.
Wycie. Auuu, no nieźle, nieźle. Dobra, podchodzimy tu, sztuczki umysłowe, wpływ. Jesteś tu w Vortexie czy kimś tam.
Jestem stary, ale wciąż przydatny.
Dobra, skaczemy na to, skaczemy na to. O, tu jest samolot do zdobycia, ty! Też coś mamy, a to nie jest to, co chcemy zdobyć. My chcemy... Mo- on może wyskoczyć stąd? Nie. Nie może. Dobra, my coś musimy tu zrobić. A mogę to przestawić na przykład? Mogę to przestawić, dobra. No to sobie przestawimy to tutaj. O. I my musimy chyba doskoczyć na to. Dobra, doskoczyłem tu, doskoczyłem tu. Teraz również doskoczyłem tu i tu i tu jest więcej tych vortexów. Okej. Mam nadzieję, że dobrze ich wymawiam w ogóle, bo już nie pamiętam, jak one tam się nazywały. Oj, to jest dźwignia? Nie, to jest coś do pociągnięcia, dobra. Aha, możemy to wypchać chyba. Tak, wypychamy to. Dzięki temu... O, przyszły te vortexy, dobra. Fajnie, że przyszły. Dobra, jest ich cztery, cztery są, fajnie. Dobra, zagadajmy do niej.
Hmm, to się skończyło lepiej niż sądziłam.
Tak?
Ciekawe, co je wreszcie przekonało do wyjścia. Twoja dziwna, uspokajająca obecność, czy moje fachowe wycie?
No ra raczej, raczej to pierwsze.
Pewnie nigdy się nie dowiemy, ale ważne, że vulpteksy są wolne, więc dobre, co się dobrze kończy.
No, nigdy się nie dowiemy. Tak, dokładnie.
A teraz pójdę po coś ciepłego do picia.
No.
A ja potrzebuję twoją postać. E, misja ukończona, wybawienie Vulptexa. Vulptex, okej, Vulptex to jest tylko jeden. Dobra, my możemy sobie coś zbudować, pewnie to jest coś do haku. Tak, tak. Komandor Daisy. Mi zbagowało grę niestety, ale my możemy najważniejsze wskoczyć sobie tam do góry teraz. Czemu to jest najważniejsze? Bo jak widzieliście, był tam do zdobycia samolocik, tak? Tak. Więc my go będziemy chcieli sobie zdobyć. Więc co, spadamy tutaj. Ok, spadamy na to, żeby nie wchodzić, nie przestawiać tego. I na szczęście nie musimy tego przestawiać.
Niestety to dla mnie zbyt zaawansowane.
Tylko teraz trzeba wziąć kom- komandora Cody'ego.
Gotów na kolejną misję. Pozwól, że ja się tym zajmę.
I tutaj to, ta, to ustawiamy w lewo, górę, górę i lewo. Nie, prawo, le, górę, górę i lewo. O. I dzięki temu dostajemy siedem i pół tysiąca, fajnie, i otwieramy z siedem i pół tysiąca razy trzysta osiemdziesiąt cztery oczywiście. I również dostajemy tutaj tą, ten oto samolocik. Misja ukończona w ślad za Vulptexem.
No, to na pewno pomoże mi się trochę wyróżnić.
Okej. Oj, otworzyły się te drzwi. Fajnie. Prom orbitalny U pięćdziesiąt pięć. Jest tu ten Vortex. On, ty, on ma kyberklocek, on ma kyberklocek. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, dziadzie. No i mi ucieka. Ale my za to mamy to. Mamy hak. Więc go gonimy dalej. No, gdzie jesteś w Vulptexie? Tu jesteś, gonimy cię. No, czemu nie mogę ciebie uderzyć? Dobra, złapaliśmy się liny na szczęście. Wylądowaliśmy tu i gonimy... Nie! O, to go nie dogonimy. A gdzie jest ta druga postać? Ale mi tnie dzisiaj ta gra, ej! To jest żart jakiś. Aha, tu jesteśmy, dobra. Zaczepmy się hakiem jeszcze raz, skoczmy tutaj jeszcze raz. I może wrócił się ten Vortplex? Nie, nie wrócił się. No trudno, ale my wiemy, gdzie on jest mniej więcej, więc co, wskakujemy sobie na to. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej, teraz go gonimy. Oj, tu jest ten kyberklocek. A to nie wiem, czy to jest do tego Vortplexa, czy nie. Ważne, że jest jakiś kyberklocek dzięki temu. Misja ukończona, rurociągowa radość. Chyba to nie jest kyberklocek za to jednak. No trudno, ale ważne, że zdobyliśmy jakiś kyberklocek. O, tu jest ten ziomek. Dobra, gonimy go dalej, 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 dalej. Chodź tu. On gdzieś skoczył, zaczepmy się tam hakiem. No, skocz. Dobra. Teraz skoczył gdzieś tam. E, zaczepmy się hakiem. Skoczmy teraz. Nie, tam też trzeba hakiem się zaczepić. Dobra, doskoczymy tu teraz. E, e, chyba tam do góry wszedł, no. Dobra, bierzemy sobie wtedy Anakina Skywalkera jako Sith. Czy tam żółte oczy? Czemu żółte oczy tam jest Sith napisane? Bez sensu. Dobra, tutaj o, jest, jest, jest ten, jest ten, ten ziomeczek, Vulptex. Gonimy go dalej, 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 dalej. No i gdzie on wróci? Tutaj gdzieś skoczył. No ile można go gonić? O, teraz potrzebujemy Tak, mogę ci uderzyć już, czy nie? On mnie chyba zaprowadził do czegoś. Dobra, on mnie zaprowadził.
Witam.
Czy jednak przydatnym ziomeczkiem jesteś?
Jestem C trzy P O.
My sobie tu wejdziemy teraz i zdobędziemy ten kyberklocek.
Czym mogę pomóc?
No, przydatna mordka z ciebie. Misja ukończona, do celu przez Krajt. Fajnie, fajnie, dzięki koleżko za pomoc. Dobra. Idąc dalej, wróćmy sobie tam. No, szczerze, wróćmy sobie t- O co... Co się dzieje? Yy, gra nam się ba- zbagowała chyba. Albo za mało części nam łapie, w sensie za... Łapie nam te spodnie.
Niezwykle nieprzyjemne.
Nie, nie... Halo? O, dobra. Coś, <laughs> coś się ostro zbagowało. Dobra, wracając, wracamy w sumie. No, ej, tu jest kyberklocek do zdobycia. Nawet dobrze, że zamieniłem się w tego C trzy P O, bo on to tutaj wróci. Rozmontuj się przy okazji, ale góra mi się raczej bardziej przyda, więc niech się góra rozmontuje. No, obaj części w sumie się rozmontują, ale żebyśmy w górę się zamienili. Rozwal to, właź do środka.
Bez wątpienia mogę się tu przydać.
Idziemy, idziemy, idziemy. I wychodzisz tu po kyberklocek znowu kolejny. Drugi raz kyberklocek za pomocą tego. C trzy P O, misja ukończona. Zakama... Zakamar Kyber, jakoś tak to się nazywało. Dziwna nazwa strasznie misji. Dobra, idąc tam, musimy chyba tam pójść. Cyk, cyk, doskoczę tam? Nie doskoczyłem. No trudno, a tędy mogę wejść. Okej, zaczepmy się hakiem i poskaczmy trochę do góry. I stąd chyba wyszedłem, tak? O właśnie, to jest to miejsce, do którego chciałem się udać. I tu jest kyberklocek jakoś do zdobycia. Ja chciałbym go jeszcze zdobyć w tym odcinku. Tylko jak ja go mogę zdobyć? Tu zaczepmy się hakiem. Yy, przejdźmy z drugiej strony. Tutaj zaczepmy się hakiem. I wchodźmy powoli do góry. Skok. Yy, tutaj zaczepmy się hakiem. I co? S- nie, czekaj. Trzeba skoczyć tak? Nie, źle. E, a, tam mogę się udać chyba, dobra. Więc co, skoczmy jeszcze raz. C trzy P O też może nam się przydać w sumie. Dobra, skacz, skacz, ska-, no, badziewny jesteś jednak, żartowałem z tym przydaniem się. Jesteś useless totalnie. Ty, widzę, że zostało nam lekko poniżej czterdziestu milionów i w końcu zrobimy to, co chcę. A czekaj, nie możemy tak tego szukać? Cyk. I cyk. Dobra, tu mamy dwa T. I dzięki temu będziemy... Jak to mogę zdobyć? Nie mam bladego poje- pojęcia, naprawdę. Eee, jak ja mogę zdobyć ten kyberklocek? A tu jest jakaś drabina. A, do tego były nam te dwa elementy. Dobra, czaję, czaję, czaję. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Już, już wiem, już wiem, już wiem. No, e, mówiłem coś, e, a, że z-, mamy poniżej czterdziestu milionów już do tego, aby zdobyć mnożnik monet razy dziesięć. No, w końcu, w końcu, co nie? Dobra, wchodzimy sobie tutaj, jak mówiłem, i bierzemy sobie z powrotem Anakina Skywalkera, który jest tam Sithem.
Zanosimy jeden przedmiot na dół, zrzucamy go na razie, potem go będziemy układać. Drugi zrzucamy też od razu. Schodzimy tu, podnosimy ten przedmiot i dajemy go w to miejsce. Nie, nie, no, ła. Jeszcze raz. Tu go daj. Tu. Ten drugi dajmy tu. Cyk. Teraz wskoczmy na to. Y. O, teraz wskoczmy na to. Wejdźmy po drabinie. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. I zdobywamy ten kyberklocek. Pięknie, misja ukończona. Skrzynią Kraid. Bo Kraid, że planeta. Okej. No i co? Wydaje mi się, że to na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Siema!